Co może być powodem tego, że tak bardzo pracujemy? Jednym z najczęstszych powodów, z którym się spotykam, jest to, że gdzieś wewnętrznie czujemy, że nasi rodzice tak robili. Po prostu próbowali przetrwać, mieli trudno. A może jeszcze wcześniej się to zaczęło, kiedy twoi przodkowie musieli ciężko pracować, może przymusowo, może dzięki temu masz życie, że twój dziadek przetrwał obóz pracy, że twoi przodkowie dawno, dawno temu przetrwali okres feudalny. Ten podstawowe poczucie spełnienia, być i już, po prostu mieć swoje imię i już, jest bardzo istotne i póki nie doświadczymy tego, póki sobie sami tego nie damy, czy to ze sobą, czy z pomocą kogoś, komu zapłacimy za to, wtedy trudno tak po prostu się zatrzymać. Wtedy zatrzymanie nas boli.